Dzień dobry kochane, zapraszam Was na wspólny przegląd nowości do sklepu Action. Zaczynam od działu kuchennego, ponieważ pojawiły się tutaj piękne nowości. Między innymi znalazłam nowe, genialne słoje do przechowywania żywności. Spójrzcie tylko na to wykonanie. Mamy bardzo grube szkło i świetne drewniane, a w sumie bambusowe nakrętki. Te słoje występują w dwóch rozmiarach. Za większy zapłacicie niecałe trzynaście złotych, natomiast ten mniejszy kosztuje niecałe dziesięć złotych. Uważam, że będą one też stanowiły piękną dekorację na Waszym blacie kuchennym i zdecydowanie jest to nowość z Action, którą warto kupić. Dajcie koniecznie, kochane, znać w komentarzu, jak te słoje Wam się podobają. Życzę Wam miłego oglądania. Kolejna ciekawa nowość to te podkładki wykonane ze skóry ekologicznej. Kosztują cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy, a w takim opakowaniu znajdziemy cztery sztuki. Dostępny jest kolor czarny, szary oraz bardzo ładny kolor kamelowy. Na półkach w Action pojawiły się również nowe szklanki do wody. Mamy zestaw trzech kolorowych szklanek, które kosztują trzynaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jedna szklanka ma dwieście siedemdziesiąt mililitrów pojemności, a tutaj mamy również takie szklanki żebrowane, które są obecnie bardzo modne. Za sześć sztuk płacimy tylko osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Cena jest naprawdę fantastyczna. Mamy kolejną nowość, jeżeli chodzi o słoje do przechowywania żywności. Są to takie słoje z czarną pokrywką. Dostępne są dwa rozmiary. Ten mniejszy kosztuje osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy, natomiast większy trzynaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Dywany z Action to coś, co kochamy wszyscy, ponieważ mają one fenomenalną jakość, nowoczesny design, a co najważniejsze, bardzo niskie ceny. Pokazuję Wam właśnie, jakie teraz modele są dostępne w Action. Myślę, że większość z nich kojarzycie z moich poprzednich przeglądów. Natomiast chcę również Wam zaprezentować nowości ogrodowe, a jest ich naprawdę bardzo dużo. Wiosna zdecydowanie zawitała już w sklepie Action. Mamy bardzo ciekawe lampy, chociaż te, nie ukrywam, zainteresowały mnie najbardziej, ponieważ kosztują tylko trzydzieści pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dostępny jest kolor srebrny oraz czarny i spójrzcie tylko na to, jak one są świetnie wykonane. Jestem pod naprawdę ogromnym wrażeniem ceny.
Kolejna nowość, która wpadła mi w oko, to takie krzesło ogrodowe, które rozkłada się na siedem pozycji, kosztuje sto osiemdziesiąt dziewięć złotych i póki co widziałam tylko kolor grafitowy. E, pokażę Wam oczywiście na etykiecie, jak ono wygląda po rozłożeniu. Myślę, że to jest naprawdę bardzo fajna nowość do naszych ogrodów. Co prawda nie na dziale ogrodniczym, ale na dziale domowym znalazłam, e, świetny wózek trzypoziomowy, który kosztuje trzydzieści pięć złotych. Od tej marki pokazywałam Wam już kiedyś inne produkty do organizacji, więc na pewno kojarzycie ją z moich przeglądów. Tak jak mówiłam Wam przed chwilą, w Action pojawiło się bardzo dużo nowości ogrodowych. Dostępne są między innymi takie lampki solarne. One akurat zmieniają kolory i kosztują trzynaście złotych za sztukę. Dostępne są również takie lampki ze wzorem za niecałe szesnaście złotych. Znalazłam również solarne lampy ścienne za niecałe trzydzieści złotych. Te lampy będą totalnym hitem. Myślę, że świetnie sprawdzą się w aranżacji balkonu albo tarasu. E, kosztują niecałe czterdzieści złotych i będą pięknie wyglądały, szczególnie wieczorami. Skoro wiosenna kolekcja, to oczywiście musiały się pojawić również nowe doniczki i ten model szczególnie mi się spodobał. Bardzo ładna propozycja. Mamy dostępny kolor, e, szary, jest również delikatny beż oraz taki ciemniejszy odcień beżowego. Za jedną doniczkę płacimy tylko dziesięć złotych, a tutaj są jeszcze takie donice balkonowe za szesnaście złotych. Kolejna propozycja, która przypadła mi do gustu, to takie doniczki z recyklingu. One kosztują sześć pięćdziesiąt za ten większy wzór, a mniejszy kosztuje tylko cztery pięćdziesiąt. I tutaj jest jeszcze nowość, która zdecydowanie mi się spodobała. Z czymś takim się jeszcze nie spotkałam. Spójrzcie na to, taka podwójna doniczka. Dostępny jest kolor, em, biały, czarny oraz miętowy. A za taką doniczkę z pierścieniem płacimy siedem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dajcie znać w komentarzu, co o takiej nowości sądzicie. Są również takie pojedyncze doniczki w troszeczkę większym rozmiarze. One są również żebrowane i kosztują cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy.
Dostępne są również większe doniczki, ich ceny oscylują od dwudziestu siedmiu do czterdziestu pięciu złotych, więc ceny są naprawdę atrakcyjne. W nowościach sezonowych pojawiło się również bardzo dużo nawozów i generalnie w Action teraz znajdziecie dużo produktów typowo do swoich ogrodów. Dajcie znać, jakie macie plany ogrodnicze na ten rok. Koniecznie podzielcie się nimi na dole w komentarzu. Ja co roku zaopatruję się w te nasiona z Action. One kosztują tylko złoty siedemdziesiąt, tak więc również polecam Wam je zakupić. Tymczasem, kochane, kończę mój dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że coś Wam się tutaj spodobało, że znalazłyście coś dla siebie. Napiszcie mi proszę w komentarzu, co najbardziej przypadło Wam do gustu, a tymczasem kończę dzisiejszy filmik. Dziękuję za oglądanie i widzimy się już jutro. Do zobaczenia, pa!